Witam, ja jestem Janecio.
A ja Bobek.
Tekkita nie będzie w poniedziałek, tylko będzie później, bo były problemy techniczne. Zresztą jak w zeszłym tygodniu.
Tak, ale teraz był piec z kablem. A w zeszłym tygodniu to był...
Tak.
Z czym był?
Z tym, że nie było jak nagrać.
O, właśnie, z kablem. Tak, racja, bo nam przeszkadzali.
Tak.
W tym odcinku nie wiem, co będę robił.
Um,
On wie. Wiem tyle, że nakopiowaliśmy glowstone.
a ja,
Glowstone, którego sobie wezmę.
ja w tym odcinku mam sobie tu przygotowane w mojej skrzyni pokazowej. E, ja,
To taka pokazówka.
jak zrobić Advanced Machine bloki, które są niezbędne, które są niezbędne do zrobienia tych lepszych maszyn.
Advanced.
Na przykład Rotary Macerator
Macerator.
zamiast zwykłej.
Właśnie jak się to czyta.
Nie mam pojęcia.
Wow, ten glowstone to... Glowstone. Glowstone to jest bardzo dobry.
Tak. Potrzebne nam jest ta w takim ułożeniu. Z tego się robi mixed, mixed in,
Mixed metal.
no jakoś tak się to nazywa. To, to, to nieważne.
Tu mamy enchanta sobie zrobiliśmy.
To się jakoś robiło bez mniejsza o to.
Dostałem eficjencję na kilofie.
<clears throat> Robiłem coś takiego, to się wsadza w w, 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 w,
Wypierniczenie.
nie macerator, tylko raczej kompresor. Wychodzi z tego <clears throat> wychodzi z tego no i nie mam co z tego wychodzi. No chyba, że z tego wychodzi tak. Z tego wychodzi Advanced Alloy. Potrzebujemy dwóch takich Advanced Alloy.
Aloje? Aloje to były w pataponach.
Carbon Plate. Carbon Plate robi się z czterech coal dustów. Właściwie z czterech coal dustów robi się robi się raw carbon fiber.
Fiber?
Tak.
<laughs> Jest takie słowo?
Z tego robi się mesh. A mesh się wsadza tam, gdzie się wsadzało poprzednio e,
Wsadzać tam, gdzie się wsadzać powinno. Przełożenie.
kompresor i wychodzi nam z tego taka płytka.
Dam większy twój ekran. Żeby było widać.
Tak, i z tego wychodzą nam Advanced Machine Block. Teraz potrzebujemy jeszcze tylko tych, <clears throat> tych starych maszyn. Skrzynka na, na syf się zrobiła. Miała być tylko na gumę. A jest
No to ty tam wrzucasz.
chamstwo. No, dobrze. Electric Furnace. <clears throat> Myślałem, że zaś się popsuł. A macerator... Macerator już zrobiliśmy, bo był nam potrzebny. Rotary macerator, czyli ten, ten, ten już ulepszony. I dodatk- <laughs> dodatkowo ma overclockery, czyli te ulepszenia przyspieszające, że zamiast siedem i pół tysiąca obrotów na minutę ma tych obrotów dziesięć tysięcy.
No.
I tutaj właśnie przygotowałem e,
<coughs> Prądu brakło. Chociaż nie, w sumie nie.
jak brakło prądu.
No bo tu nie ma tej strzałeczki. Znaczy... No nie. Musiał załadować. Okej.
No. Tu przygotowałem sobie już e, coolant celle, one niestety się nie stakują.
Masz jakieś coś, no, żeby sobie podrzucić tutaj? Złoto. Też coś.
Nie mam. Ja tam odłożyłem do skrzynki. Znaczy w tej skrzynce może być.
Żalu.
Tak, potrzebujemy trzech takich coolant cell. Zaraz, czy ja mam wszystko? Mam. E, trzech, dwóch e, koperowych kabli izolowanych, jednego electric circuit.
Pan na dzielni.
Możemy podrzucić, jeszcze będzie więcej, tylko nie wiem czy... Bo z każdym e, overclockerem zżera więcej mocy z batboxa.
A tak a propos mocy, to zaraz będzie noc. To trzeba solarki.
Ale w batboxach, <clears throat> w batboxach mamy dużo mocy, bo e, solary zrobiliśmy lepsze. To weź tam zaprezentuj.
Tak jest. Idę właśnie.
Ja rozmontuję za ten czas te machiny.
E, tu mamy profesjonalne wyjście na dach. Przez drzewa. Takie zgodne z naturą.
O, tyle solarków. Yy, to są wszystko solarki ten, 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 ten. Są L V. Chyba już nie. Czyli najlepsze, lep, lepsze są po prostu. Produkują chyba osiem, osiem energii na sekundę.
Jeden, jeden L V Solar Array jest jak osiem zwykłych solarów.
No właśnie, dlatego tu mam tyle, zwykłych mamy jeszcze chyba tylko cztery albo pięć. Mniejsze. Tam robi, robi nam to tyle energii, że o, idzie się zesrać.
Piecyk indukcji.
Ale to nic. Kiedyś cały dach zrobimy z chopą solarów.
O, jak się komuś będzie chciało robić.
No tobie. Zatem czemu mamy dwa zejścia do piwnicy? Jedno jest ładne, a drugie jest na środku dupnięte i wszyscy z tego korzystają.
No to ogarnij.
Sam się ogarnij.
Ogarnij się. Eee. A kaju on tam polos. Nie mamy obsydianu.
Mamy.
Takie jaja.
Yes. Dobry. To wymienię dziewięć tych. Znaczy już wymieniłem osiem, jeszcze dziewiąty. Ten, nie, ten, ten.
Macerator. Nie wiem, czy robić drugi macerator. On nam nie jest aż tak potrzebny.
Okej, teraz powinno tak popierniczać. No, no, no właśnie. Tak jeden glowstone ma tysiąc pięćset energii. M S. I patrzcie, jak zapierdziel. Czyli analogicznie siedem razy dłużej się będzie robił diament. Czyli tak szybko to wrócimy diamenty. Nie mamy diamentów?
Tak. <clears throat>
Czemu wziąłeś wszystkie diamenty?
Jak to wziąłem wszystkie diamenty?
Nie, nie mamy diamentów.
Możesz moją zbroję przerobić, bo mi nie jest potrzebna. Widzę chyba problem lekki. W nocy nam będzie zżerać całą energię.
Chyba tobie. Patrzcie, jak diament popierdziela.
Zupki. Masz. Zjesz se.
Ekstraktor i macerator to właściwie nie jest nam potrzebny ulepszony. Właściwie to macerator jest nam potrzebny ulepszony, ale <laughs> ale no, ale mamy już jeden.
No. No co tu jeszcze można robić? Ja nie wiem. Ogródek miałem ogarnąć, a mi się jakoś nie chce. Nawet nie wiem w ogóle jak.
Się przecież nie tu daje. Tak. Hmm, trzeba teraz nakopiować czerwonej materii i dokończyć tego grzyba.
No to ja już nakopiowałem dziewięć. To trzeba czekać, aż się tu paliwko znowu zrobi.
A po co się ma robić?
No, żeby czymś zasilić to czerwoną materię. Nie?
No. A ile my właściwie jej potrzebujemy?
Hmm, czekaj, to jest przerobione? Tak, przerobione. No to raz, dwa, trzy, cztery na górze, pięć na górze, to trzy to osiem jeszcze potrzebujemy.
Jeszcze osiem oprócz tego, co mamy.
No.
Trochę zejdzie.
Zejdzie. Co ty zrobiłeś?
Z czym? Przestawiłem to na wyższe napięcie. Trzeba lewar dać.
A, bo to takie.
Tak, i dzięki temu nam się teraz tu robi
Singularity. Ale tą skrzynkę to mogłeś.
większy nacisk.
Skrzynkę to mogłeś. No nie. Przestawić.
To ten, to nie zawalaj tego już tak jak było.
A weź. Czemu tu zupę dałeś?
Czemu tu zupę dałeś? Nie chcę zupy.
Też zupę.
Nie, to nie. Też nie.
Trzeba to dać mądrze. W ogóle to <laughs> mi się wydaje, że tu miało być inaczej. To wszystko.
No to ty zasrałeś. Tylko ta skrzynka jest dobrze zrobiona. I z drewnem, bo tego nikt nie rusza. Też jest dobrze. Też jest dobrze.
Coal dusty się przydadzą.
Srocz. Patrzcie, srocz. To nie jest śmietnik.
Hey you.
No zaczynałeś sobie.
<laughs> Tak.
No i co ja tu jeszcze mam robić?
W najgorszym wypadku będzie trzeba zrobić cięcie i ten... Poczekać, aż się to pokopiuje, no bo faktycznie póki co to jesteśmy zablokowani.
No ja tu nic nie mogę robić.
Już chyba też wyczerpałem wszystko. Trzeba by ogarnąć jakieś w końcu maszynki.
No to co można robić? Ty powiedz, to ja zrobię.
Mm. E. No najprostszą rzecz, na przykład maszynkę, która będzie nam robić e, izo izolowane kabelki.
Gdzie to chcesz robić?
Nie wiem. Gdzieś pod domem.
No to... To tu. Ja zacznę ogarnąć.
Dobra. Nie wiemy, jak to wypali, także to tam
Będzie śmiesznie przynajmniej.
będzie śmiesznie. Co do tego będziemy potrzebować? Na pewno będziemy do tego potrzebować crafting lepszy.
Ja chcę Silk Toucha. Ja też.
E, crafting wooden gear. A i to chyba nie jeden. Nie, jeden wystarczy.
Mamy gdzieś płotki?
Nie mam pojęcia.
Hmm.
Kotki.
Tak, to się przyda na pewno.
Kręcimy się jak gówno w szeregu.
Jak to? Ja craftuję.
Przynajmniej ja. A ja biegam na minuty i nazad.
Filtr. Filtr mógłby być przydatny, ale nie wiem, czy będzie konieczny. Chyba nie. Chyba wystarczy nam silnik. Nie potrzebujemy jakiejś perfekcyjnej synchronizacji. Ostatnio jak próbowaliśmy robić tego typu maszynę, to <laughs> wyszło dość...
Był śmiech na sali.
Tak. Ale to dlatego, że niestety mody się ze sobą nie do końca zgadzają.
Właśnie, to nie jest nasza wina. My wszystko robiliśmy dobrze.
Tak. Hej, nie mamy żelaza?
Właśnie kopię. Mamy dużo w skrzynce, tylko chcę to robić.
Ojej. Będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda w praktyce. E...
Kilof, tak, kilof to tak otóż kopię.
<laughs> Jak wygląda w, w praktyce dziesięć tysięcy pięćset obrotów na, na minutę.
W praktyce przydatne narzędzie.
Brawo. Czyż to nie jest wspaniałe?
Nie. Wróćmy do kilofa. Kilof to jest takie narzędzie. Można nim kopać.
A ten, ten, ten kompresor... Ten kompresor to tak popierdziela, popierdziela i nie zamierza przestać.
I
Już wbił sześćdziesiąt osiem tysięcy.
jaskinia, milordzie, aleśmy tam chyba byli.
Zdaje mi się tak głupio, czy...
Węgiel, nie byliśmy tu. No, ale świeczki są.
<clears throat> Zdaje mi się tak głupio, czy nie wyskakują te autosave.
Wyskakują, naciśnij T.
Ano. Nie liczyłeś, ile było od początku?
Od początku było y, osiemnaście minut, minus to, co, co pierniczyłeś głupoty, to jakieś piętnaście.
To są moje pseudonaukowe wywody.
No tak, no, to.
Ups.
E, wolę nie pytać, co tam się stało i co straciliśmy.
To było. Straciliśmy piękne podziemia.
To jeszcze pół biedy.
Ale zyskaliśmy żelazo. Tak ktoś tu chodził po kopalni, ale nie, nie zbierał nic.
Jak jest... <laughs> To pewnie ja, ja tak chodzę po kopalniach.
No fajnie. To jest tylko poświetlone i pełno żelaza. Ja tu przyjdę.
Oj tam, oj tam.
Au.
Weź, weź lepiej normalnie ogarnij to pomieszczenie.
Garnę, ale to raczej nie zdążę na pewno w tym odcinku.
No zrobimy, rozdzielimy ten odcinek może na dwa party.
Jeden to będzie teraz przygotowanie, a drugi to będzie jak już wszystko będzie zrobione, znaczy pomieszczenie.
Wszystko znaczy pomieszczenie.
Nie czepiaj się.
Będziemy potrzebowali na pewno ekstraktora. To nie jest jakaś wybitnie skomplikowana maszyneria.
Grałeś kiedyś w Rage'a?
Nie.
Ty syfie, dobra gra.
No będę musiał kiedyś zagrać.
Liniówka. Wiem, jak uwielbiasz.
Tak. No co z tego, że liniówka? I tak będzie dobra. Dobra firma robiła. Nie Ubisoft, ale też dobra. <laughs>
No ja normalnie grałem w to, to jest bardzo dobra gra.
Tak, będzie trzeba kiedyś nagrać.
Uran mamy pod chałupą.
Miło.
Ile tego miejsca potrzebujesz?
Nie wiem. <laughs> Nigdy tego nie robiłem. Skąd my prąd tam weźmiemy?
Spokojnie.
Trzeba by jakoś ten ogarnąć kabel. Możesz się zająć tym, jak nie będziesz miał już co robić.
Przewód. Nie, to w tym odcinku to już mam co robić.
No. Też mi się tak wydaje. Takiego czegoś się trochę przyda. Takiego czegoś się przyda więcej.
Potrzebuję szlifowany kamień.
Teraz zaraz. Co?
Szlifowany kamień. To na tony.
Po co?
Interesuj się, tylko rób. Dobra, sam se zrobię, nie krzycz.
No to w tym możesz robić.
O, a tu jest ten. Czekaj.
Transmutation.
Czekaj, czekaj. Może byśmy stone briki robili. Były ładniejsze. A stone briki można zrobić tak.
Coś takiego by nie było złe, ale to jest drogie. Nie mamy chyba diamentów za dużo.
No, czekaj, bo mi, bo mi zasra. No, wystarczy stone briki. Zasram skrzynkę, bo no nie potrzebuję tutaj szybko.
Dobra, reszta, reszta wyjdzie w praniu, co potrzeba. Bo tam się coś kopiuje, czy tak sobie ten grzybek stoi bezczynnie?
Wziąłem się diamenty. On nigdy nie stoi bezczynnie.
No, jak miło. Ja wymienię moją tą, moją zbroję, wymienię na diamenty i zrobię sobie z nich te rury teleportacyjne. Gold. Gdzie my mamy coś takiego jak gold? Hmm.
Ale stone briki.
Tam, gdzie powinien być gold. Któż by się tego spodziewał w tym
No, wkładałem go. To jest wszystko na materiale. Masz zupkę jedz.
<laughs> zupkę? Dobra. To trzeba wziąć na logikę.
Na co?
No nie, ja takich miałem akurat dwa, to zrobiłem jedno bez sensu.
Nie.
O ja głupi.
Głupio. Głupioś to wymyślił.
Co ja głupio wymyślił?
No, no głupio, no głupio. Kilo. Diamenty, daj diamenty, diamenty.
No, mam, ale...
Trzy. Daj trzy.
Dobra. Teraz co trzeba? Żelazo.
Enchant, enchant, na trzeci level dostanę coś wyrąbanego w kosmos, zobaczysz. Fajnie, nie można na trzeci level. Który masz level?
Ja? Nie wiem. Piąty.
Ty już prędzej dostaniesz coś wyrąbanego.
No dwa razy było na trzeci, to minęło. No i już jeden całość.
<laughs> Zupka ma M C. Mogę wrzucić do pieca.
O, o, odczep się, odczep się od zupki.
Zupka. Ty, a ile ma pusta miska?
Nie wiem, zjedz co to zobaczysz.
Może da się tą farmę E M C zrobić. Dobra, ale ty, ty, ty nie przesadzaj. Nie będzie elektrownia atomowa. To będzie...
Mi lepiej zwykłego kamienia nakopić.
Po co ci zwykły kamień?
Znaczy taki zwykły, taki, taki szlifowany.
No to to ja ci zrobię.
Nakopiuj mi. Tam się robi za darmo.
No właśnie. Ile tego potrzebujesz?
Dużo.
Wystarczą ci dwa tysiące?
No.
To zrobię ci tysiąc.
Dzięki. Tak jest.
Nie.
Dobra, to już długo. Czy nie, jeszcze nie długo. dwadzieścia pięć. Ej. dwadzieścia pięć długo? Czy nie?
Co?
dwadzieścia pięć minut.
dwadzieścia pięć minut to tak na odcinek prawie.
No, to już mamy. A ja tu już nic nowego nie będę robił. Kopał.
To łap jeszcze stołna.
Dobrze, ja to robię. Dobrze. Ile to jest takich segmentów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Raz, dwa. No dobra, później policzę. Okej, trzeba gdzieś zakończyć odcinek.
Jak dla mnie to to będzie za dużo miejsca na ten jeden mechanizm. Ej, <clears throat> zauważyliśmy, właściwie ten oto pan przede mną teraz zau- zauważył,
Nie zaczynaj sobie. To twoja wina, ty to zepsułeś.
że skiny są coś popsute. Tak nie zrobię.
No, bo on ma brodę. Możesz się pokazać.
Tak, broda.
A ty, a ty masz kaptur na tym.
Odczep się. To musieli w jakiejś wersji zmienić skiny, albo my jesteśmy nieudani.
Na brodzie.
Ale jak robiliśmy te skiny, to na pewno były dobre.
No.
Okej, to zakończmy.
Tak.
Ups, w tę stronę.
Zróbmy tak ten. E, tak.
Stań tam z drugiej strony. Ładnie. Oho, no właśnie. <laughs> Burżuj. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, rzucajcie diamentami, oceniajcie. Cześć.
Cześć.